Nie buczcie, nie buczcie. Miejcie szacunek do ludzi, którzy przynajmniej czytają ustawy, które tutaj głosujemy. Szanowni Państwo, Konfederacja, jak w poprzednich czytaniach, w całej procedurze, po prostu opowiada się przeciwko centralizacji z obawy zamordyzmu, nie bójmy się tego słowa, ponieważ już lokalne, zdecentralizowane sanepidy dały się we znaki ludziom, którzy zabiegają o zachowanie wolności wyboru procedur medycznych stosowanych na przykład wobec ich nowonarodzonych dzieci. Lękamy się, że scentralizowany sanepid będzie występował w podwójnej roli tego, kto rejestruje niepożądane odczyny poszczepienne i kto ma rejestrować tych, którzy zatem dopominają się wolności. Lękamy się, że jako taki centralny policjant w tej dziedzinie będzie działał na szkodę przeciwko wolności i zdrowiu Polaków.
Dziękuję, panie pośle. Proszę bardzo, pan.
Szczęść Boże, no cóż, trzeba nastawać w porę i nie w porę. Szanowni Państwo, telewizja reżimowa zwana dla zmylenia przeciwnika publiczną jest, jak wiadomo, studnią bez dna. Wiem coś o tym jako reżyser, który wprawdzie nigdy etatowo nie był związany z tego typu, ani w ogóle żadnymi innymi instytucjami, ale bywałem w tych okolicach i wiem, że przy Woronicza i na Placu Powstańców przepalić można dowolną zupełnie <laughs> kwotę, dowolną ilość pieniędzy. Tak się to robi. Szanowni Państwo, Kartagina powinna być zburzona. Pytanie brzmi, kiedy Sejm Rzeczypospolitej Polskiej weźmie tego byka za rogi? Skończmy przynajmniej z hipokryzją. Niech to się nazywa T V Władza. T V Władza. Niech będzie jasne, że to wy decydujecie o tym, co jest przekazem, bądź wy, kiedy wrócicie do tego zintegrowanego systemu dostępu do koryta i wtedy będzie mniej hipokryzji w życiu publicznym.
Dziękuję, panie pośle. Pytanie.
Nie zanudzę Państwa, bo to tylko minutka. Kto z Państwa miał kiedykolwiek okazję zaglądać za kulisy na Woronicza przy Placu Powstańców? Niektórzy. O, pan poseł Kukiz, tak. Nie. Więc my wiemy, panie pośle, że nie ma takiej sumy, której tam nie można by przepuścić, której tam nie można by przepalić i żeby to nie był przytyk w jedną tylko stronę. Wiecie państwo, to jest legenda, że z dekoracji do Quo Vadis, które się przypadkiem spaliły, była cała wasza kampania wyborcza przed laty, bo w telewizji i w kinie naprawdę pracują łebscy kierownicy produkcji i oni wiedzą, jak to robić. Dosypywanie Pieniędzy polskich obywateli do tego żłobu, w którym żywią się łebscy ludzie, zagraniczne firmy producenckie, to jest skandal, hańba, abominacja.
Dziękuję, panie pośle. Proszę pana ja.
Szczęść Boże, szanowna pani marszałek, Wysoka Izbo. Wniosek formalny o przerwę celem zwołania Konwentu Seniorów, celem uzupełnienia porządku obrad, o wystąpienie pana prezydenta Rzeczypospolitej, który jest inicjatorem tego spotkania. Najwyraźniej starsi i mądrzejsi poradzili mu, żeby zainicjował ten event populistyczny, P R owski, ale nie kwapi się, żeby głos zabrać, więc zróbmy miejsce panu prezydentowi. Niech wytłumaczy, dlaczego właściwie gromadzimy się tu w dniu dzisiejszym, czy po to, żeby przez aklamację przyjąć uchwałę stanowczo potępiającą wirusa, czy też może, czy też może chodzi o wprowadzany kuchennymi drzwiami przez Komisję Zdrowia projekt ustawy Stan wojenny plus, plus koronawirus oczywiście. Stan wojenny, ponieważ to jest ustawa, która proponuje między innymi redefinicję pojęcia stanów nadzwyczajnych. To jest ustawa, która proponuje wyłączenie odpowiedzialności władzy za straty, szkody, krzywdy, które mogłyby wyniknąć z rzecz jasna walki z wirusem.
Dziękuję, panie pośle. Przede wszystkim informuję, panie pośle, informuję, że nie jest to głosek, wniosek formalny.
O co chodzi? Co państwo kombinujecie tak naprawdę?
Odbył się konwent.
Z entuzjazmem, szanowna pani marszałek, czcigodni zebrani, poprzemy ten projekt, jeśli zgodzimy się, że Dzień Nauki Polskiej będzie jednocześnie dniem żałoby narodowej. Reformy pana ministra, wicepremiera, centralny odkurzacz wysysający polski produkt intelektualny poza granice Rzeczypospolitej, centralny zintegrowany system paśników dla cwaniaków od nauki, moja ulubiona NAWA, Narodowe, Narodowa Agencja Wymiany Akademickiej, propagować ma nauczanie polszczyzny poza granicami Rzeczypospolitej. Brawo, tak się kręci lody w nauce. Poza tym pan minister Gowin, kłamca smoleński, który z tej mównicy przekonywał was, że z trumnami smoleńskimi wszystko było lege artis, no ale teraz przeszłość odkreśliliście grubą kreską i pozwalacie panu ministrowi położyć tę wisienkę na torcie systemu, który stworzył.
Dziękuję bardzo. Pytania nie było, panie pośle.
Pani marszałek, Wysoka Izbo, rządzie. Konfederacja z tej mównicy deklarowała, że z entuzjazmem przyjmie projekt ustanowienia Dnia Nauki Polskiej, pod warunkiem wszakże, że będzie to dzień żałoby narodowej. Tak się nie stało. Senat takiej poprawki nie wnosi, bardzo nam przykro, ale może przy okazji jeszcze uda nam się dowiedzieć, jaką część budżetu nauki polskiej Przeżre, przeżre finansowanie publikacji polskich uczonych w czasopismach głównie anglosaskich, obligatoryjne ze względu na rozwiązania wprowadzone przez pana premiera ministra Gowina, których istota daje się sprowadzić do włączenia centralnego odkurzacza na polski produkt intelektualny, polską innowacyjność. To wszystko ma popłynąć za granicę, a na dodatek jeszcze budżet państwa ma za to zapłacić. Ile? Szczęść Boże, kłaniam się, panie marszałku, Wysoka Izbo. Strono rządowa, strono, strono prawa, obozie władzy, ławy rządowe pustawe, także i te ławy rządzącej większości pustawe, ale jednak widzicie, widzicie, i tak jakiś sabat czarownic przegłosuje zawsze demokratycznie, że jesteście za przemocą w rodzinie, więc po co stawiać diabłu ogarek, a może nawet całe pół świeczki? Lepiej chodźcie z nami, normalnymi Polakami, odrzućmy konwencję stambulską, przestańmy hołdować poprawności politycznej, przestańmy występować w charakterze żyrantów rewolucji, już nie pełzającej, ale rewolucji, która prowadzi marsz nie tylko przez instytucje, bo tu się dawno zadomowiła ta rewolucja, ale prowadzi marsz przez nasze domostwa, przez nasze rodziny, usiłuje nam z dużym powodzeniem dyktować, jak mamy już nie tylko rządzić się, ale i żyć we własnym kraju. Konwencja stambulska, precz, rzecz jasna, nie stygmatyzujmy dłużej rodziny, utrzymując w mocy takie bezprawne zobowiązania, które zaciągnęły poprzednie rządy. Nie stygmatyzujmy, powiadam, rodziny przez czynienie z rodziny jakiegoś centrum przemocy, jakiejś gwiazdy śmierci, która w naszym życiu przemoc generuje. Jeśli tak, no to wiecie państwo, ja na, na dzisiejszym posiedzeniu, wprawdzie zamkniętym Komisji Obrony Narodowej, spotkałem się z groźbami, już chyba nawet karalnymi z lekka, ze strony moich kolegów posłów. Czy ja się mam skarżyć mamie, czy jakąś specjalną komisję do spraw przemocy w komisjach sejmowych założymy? Absurd, absurd. Nie, nie piętrzmy wspólnie tego absurdu, no bo my wprawdzie jesteśmy przeciw konwencjom stambulskim, jesteśmy przeciwko tym złym rozwiązaniom ustrojowym, ale co do tego dokumentu, który tutaj państwo, czcigodne panie posłanki, przyniosłyście, do tej, do tej sali przed Wysoką Izbę, no to cóż, w ogóle go nie opiniujemy, dlatego że to jest bezsens w samej swojej istocie. Powołajcie komisję do spraw przemocy w miejscu pracy, w domu i zagrodzie. Powołajcie sto pięćdziesiąt takich komisji, to wszystko nie będzie miało sensu. Rzecz jasna, rzecz jasna, żeby to było jasne, przestępstwa powinny być nie tylko ścigane, ale też i przykładnie karane. Jasna rzecz, że policja, zwłaszcza ta, która nosi na czapkach i innych tam elementach umundurowania godło Rzeczypospolitej Polskiej, ta policja niechaj się zachowuje nie tylko stanowczo, ale też i taktownie, stanowczo wobec przestępców, taktownie wobec ofiar przestępstwa, ale nie wyprowadzajmy tej kwestii z tego jasnego planu ram prawa karnego. Jest przestępstwo, jest delikt, ścigać, ukarać i przykładnie ukarać, ale nie wyprowadzajmy tego na jakieś grząskie, mgliste terytoria, w których państwo, no, żeby się wywiązywać z takich konwencji stambulskich, no to musi najpierw wniknąć. Wielki brat musi wejść do naszego życia rodzinnego, monitorować je. Dziękuję bardzo za uwagę. Szczęść Boże. Pytanie brzmi, czy Sejm Rzeczypospolitej Polskiej jest krytykiem literatury? Czy Sejm Rzeczypospolitej Polskiej jest gremium, którego celem jest recenzowanie mądrych bądź głupich werdyktów jakichkolwiek gremiów urzędujących, chwała Bogu, poza granicami Rzeczypospolitej? Państwo nazywa, nazywacie w swojej uchwale panią Olgę Tokarczuk odważną, ja nazwę ją koniunkturalistką płynącą na fali poprawności politycznej, ale nie żądam, żebyście państwo podzielili mój punkt widzenia. Nie żądam uznania mojego punktu widzenia, ale wy, szanowni państwo, nie gwałćcie tej znacznej jednak części narodu polskiego, który rozpoznał w Oldze Tokarczuk kosmopolityczną, antypolską agitatorkę.
Dziękuję, panie pośle. Dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Przystępujemy.